48. odcinek z Q&A sezonu 6. Już 48 nam wyszło. No naprawdę idziemy całą mocą, jak widzę. Zatem, żeby nie zatrzymywać się, tylko iść dalej, zobaczmy, jakie pytania dzisiaj dla mnie zostawiliście. Gimper czy Izak? Widzę, że Retardo Kid odpowiada, chociaż Q&A ja jako tako prowadzę. Ale dobra, nie będę o to się czepiał. A kogo wybrać? Który lepszy? Obie osoby kojarzę, dość popularni youtuberzy, wręcz bardzo. Subskrypcje to są ponad milion. Gimper bodajże ponad 1,5 miliona, jeśli się nie mylę. Izak nie wiem za bardzo. Obu kojarzę. Oczywiście nigdy za bardzo ich nie oglądałem, bo różnych youtuberów oglądam, ale ich tak nie za bardzo. Izaka może też częściowo, że zbyt zdarzało mi się widzieć go emocjonalnie w niektórych nagraniach. Czy wulgaryzmy, zbyt emocje, no taki... Nie wiem, jak taki powiedzieć, tak szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak tu określić. A Gimper też tak, wydaje się taki bardziej, że no spokojnie na niektórych materiałach mam okazję go widzieć. Ale szczerze nie wiem, kogo mógłbym wybrać, jak już miałem, to bardziej może Gimpera bym wybrał. Ale szczerze, nie mało kiedy ich oglądam na prawie w ogóle, więc dobrze ich też nie znam. Na kanapkę wjedzie dziś śledź. Przyszedł pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy. Pytasz, po co mi on jest? Ciekawe tylko, kogo określasz mianem pana Marudy. Pana Retardo Kid czy kogo? Czemu cię to boli? Czy aż tak cię to boli? Ja w szkole ze sklepiku wychodzę z paczką zozoli. No, dobry rym, dobry rym, naprawdę. Stlara. Tam była Starla, nie Stlara. Szynszyl mi z klatki uciekł. Ciekawe, jak on to zrobił. To jest pytanie. Kurka wodna. Rozumiem naprawdę, mało komu by się spodobało, żeby mu coś z klatki uciekło. Nic przyjemnego, nic fajnego. Od ilu subów społeczność można napisać? Społeczność, nie jestem pewien, jakie tam są progresy.
Tam są różne progresy, jeżeli chodzi o subskrypcje i jakieś tam dodatkowe funkcje. Nie jestem pewien, dawno też to nie wchodziłem, musiałbym zobaczyć. Podasz link do grupy na Discordzie. Widzę, że kolejna osoba się o to pyta. Dobra, wrzucę to dzisiaj w opis jeszcze. Mam nadzieję, że cię nie zapomnę, ale raczej nie powinienem. Nie wiem, co to miało, co to jakieś ukryte wulgaryzmy, czy jak? To może nie, za bardzo pochopne wnioski wyciągam. To jest bodajże euro, jeśli nie mylę. Wprowadzenie euro jest przyjmowane z obawą, ponieważ może zakłócić to porządek naturalnych walut. Na przykład funta w Anglii. Nie wiem, tak to sobie zinterpretowałem. Kiedy słuchawki? Cóż, na razie mi nie przeszkadza, że takie coś, że tak nagrywam. Zobaczymy, czy nie będą jako tako znowu problemów nie będę w tym widział w mikrofonie przy słuchawkach. Chociaż na razie widzę zaletę z tego też mikrofonu, że mogę swobodnie też jakby ruszać głową i nie czuję się, żeby coś mi na tej głowie trochę ograniczało ruchy. Ursaring? Nie znam znaczenia tego słowa, okej. Myślę, że choinka zamiast ninja będzie dobrym pomysłem. A też tak myślę, no okres już świąteczny. Myślę, że pomysł będzie dobry. Aha, czy wrzuć film? Aż 4 odpowiedzi? Czemu? Będę miał co oglądać. Oglądaj Lucaso Monato. Aha, wrzuci wtedy, kiedy będzie chciał. I to prawda, każdy wrzuca film, kiedy ma ochotę. Najkrótszy odcinek chyba. Akurat nie. No niestety, panie Arturki i Kartofel, odcinek ostatni nie jest najkrótszy. Może w waszej kadencji takiej bycia moim widzem, owszem, ale uwierzcie mi, były krótsze. Net jeden miał chyba, jeśli się nie mylę, koło 2,5 minut nawet. Chyba, ale nie mam pewności, ale podejrzewam, że coś tyle było. Ty masz większą siłę od Pudziana. No nie wiem, że chcecie, no, jakby tak, nie wiem, sprawić, że się poczuję lepiej czy coś, ale bądźmy szczerzy. Pudzian ma siłę na pewno większą ode mnie. Wolę być tu szczery w tej sytuacji. Myśl na 100%. Nie, tak jak mówiłem, tak już to on ma większą siłę na 100%. Ja chcę, żeby mnie maszyna wylosowała. No każdy by chciał, wiadomo, no co ja poradzę. Losowość, tak już to wygląda, losowanie. Łapy mokre ma, gdzie osuszy je? Nie wiem, może suszarką albo wytrzeć w ręcznik?
Fiddlesticks World. Świat Fiddlesticksa, że nowy świat, nowy świat ulicznego domu. <laughs> Co sądzisz o tym, że Magical znowu zaczyna streamować? Cóż, ogólnie gościa nie oglądam. Magical, nie wiem, czy mi się nie kojarzy z jakąś osobą. Nie wiem, czy to jest ten Jakub Czarodziej, czy jak. Mogę się mylić oczywiście. Ale jak zaczął streamować, to zaczął streamować. Chciał, to chciał. A co ja o tym sądzę? Tak naprawdę to jego sprawa jest. To dobrze? Czy dobrze? Zależy, no, jak uważają już jego widzowie. Lucaso, kiedy jakieś streamy? Cóż, ja nawet nie wiem, czy mam jakieś, no, tu powody, czy jakieś jakąś tematykę, żeby robić streamy. A pato streamy? Streamy kojarzę jako są, no, nagraniami takimi na żywo, z tam strumieniowaniem. Pato stream pewnie coś podobnego to jest, chyba że znowu myślę, że jest takie znaczenie, a okazuje się, że jest inne. Lucaso, kiedy przegląd memów? Cóż, gdzieś tam wspominałem, że jeżeli będą to w miarę jakieś porządne memy gdzieś tam, to może bym zrobił, ale wiadomo też, by nie były wszystkie, bo gdybym miał wszystkie robić, to nie wiem, czy bym się wyrobił. A kiedy jakieś gry będą? A tu już się mogę powiedzieć, że coś planuję zacząć od grudnia, ale co? A to jeszcze nie powiem, to się zobaczycie. Nie będę psuł czy niespodzianki, czy wszystkiego od razu mówił tak. Abuin Jadir Ben Hadji, Omar Homar, Kalif Ben Hadji, Briti Dititi Al-Sharidi, Hamud Habibi bin Komar, Bridi Al-Shiridi, o. Diego jest najpotężniejszym magnatem kierującym handlem rudą. No po Gomezie mógłby być dobrym magnatem. Fidel Rzeczny? Znam tylko Fidela Crackstro, ale innego nie. Ale czy jest niebezpieczny? Nie mam pojęcia. A czy Fidel Mleczny jest bezpieczny? A kto go tam wie? Koniec Fiddlesticksa. No i początek końca, <laughs> okej? Ten gameplay to na czas gra. Ty to masz głowę. Czy ja wiem, czy on na czas gra? Intro jakieś, no uważam, że zawsze takie niektóre odcinki tak ciekawie wyglądają, jeżeli mają intro. Czy ja wiem, czy to tak na czas? TVP WOT ukradł mi film? No nie wiem. Trochę może rację, musi posadzić do sądu, posądzić. Ale to będzie mówiło się będzie pozwać do sądu, nie posądzić. Bo sądzić to już mogą sądy. Ale czy ukradł, to nie wiem. Ale naprawdę, TVP WOT na pewno będzie chciał, czy to jak inne te TVN-y, TVP-ki.
Dobra, z nimi to naprawdę po prostu nieraz idzie się... Nie wiem, jak ktoś tu wysłowi na ten temat dobrze, że lubią korzystać z jakichś filmów najpewniej niekiedy, a potem uważać, że są ich i blokować komuś, bo nie jest ich film. Bo to jest ich film i nie wolno go emitować. Tacy są cwaniacy w tych telewizjach. Widziałeś ten nowy film? Ale jaki film on widział? Ja chyba nie. Czy wiesz, że powstał Half-Life taki i taki? Akurat nie wiedziałem. Ten Ahacz taki jełop trochę. Skoro tak mówisz... Kim jest Joachim? Joachim... Zależy jeszcze jaki Joachim. Bo na pewno nie istnieje jeden Joachim na calutkim świecie, ani nie istniał. Oglądałeś JJBA? Nie, raczej nie. W grę? Mówię coś o grze, ale nie podać do tej pory, o jaką grę masz na myśli. Czy wiesz, że w Gothicu dodatku Mroczne Tajemnice koło kopalni w Górniczej Dolinie na górze w rogu jest jaskinia, a w niej NPC, który jak z nim porozmawiasz, to dostajesz 500 expa na start? Bodajże nazywa się Shieda i nie może wrócić do starego obozu, bo jest za biedny. Cóż, kojarzę, gdzieś sobie czytałem o Mrocznych Tajemnicach jakiś długi czas temu i coś chyba było. Oglądałem, czy nawet oglądałem jakiś kawałek, że jakiś był ponoć, że 500 expa na start jest. Ale coś kojarzę, wiem. Wiem, że coś kojarzę z tego, chociaż nigdy nie ogrywałem Mrocznych Tajemnic. O mój Boże. Człowieku, proszę, przeczytaj ten komentarz. Obejrz jeden z filmów o Roxy Węgiel na mojego kanału. Oki. Zobaczymy. Będzie chciał, będę miał czas, może zobaczę. Dlaczego subujesz Supa Strikas Polska? A czemu? No w sumie dlatego, bo nawet lubię Supa Strikas. Też jest jedną z takich kreskówek, która w miarę dla mnie jest fajna. I tym oto sposobem dobrnęliśmy do końca kolejnego już odcinka. 48. Cały czas ta liczba rośnie stopniowo. Wiem, może niepotrzebnie tak się podniecam, ktoś by powiedział. Ale to jednak i tak spora liczba w porównaniu do liczby sezonów, jakie były wcześniej. No pierwszy i drugi sezon to było po 9 odcinków, trzeci 15, czwarty 37, piąty 40. Ale cały czas ta liczba gdzieś jednak rośnie mimo wszystko. Do ilu dobrniemy w tym sezonie? Kto tam wie, się zobaczy w przyszłości. A ja w tym momencie myślę, że się będę z wami żegnał i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się ciepło i serdecznie. Hejka!